Szanowni Państwo, 8 marca to Międzynarodowy Dzień Kobiet. Właśnie z tej okazji pragniemy złożyć wszystkim paniom nauczycielkom, paniom z administracji i obsługi oraz naszym koleżankom najserdeczniejsze życzenia. Podziękować za ich serce, za to, że są z nami w każdym dniu naszego życia, w tym dobrym, ale i w tym złym. Zapraszamy do obejrzenia krótkiego programu artystycznego, który będzie o kobietach i dla kobiet.
Myślę, że panowie znajdą tu również coś dla siebie. Choćby okazję do tego, aby się nieco lepiej podszkolić w kwestii kobiecości. Jaka jest więc najlepsza definicja kobiety? Kobieta to wyjątek od reguły. Potrafi być jednocześnie czuła i okrutna, piękna i odstraszająca. Dlatego właśnie jest kobietą. Stanowi coś niepojętego, nieziemskiego. Jest to istota, która jest duchem z niebios w ludzkim ciele.
Kobiety to są boskie istoty. Zgrabne to, śliczne jest, no i jest na czym oko zawiesić.
Może i racja, ale te cudne istotki potrafią też nieźle dopiec człowiekowi. Coś już wiem na ten temat.
Ty coś wiesz na ten temat? To mnie kobiety porzucają z prędkością światła niestety.
Biedny ten nasz męski świat.
Tak sobie myślę, chłopaki, że faceci to mieli naprawdę fajnie z tymi kobietkami.
Ta? A to niby dlaczego?
A to dlatego, że potrafiły wszystko. Były i do tańca, i do różańca, a jak ugotowały obiadek, to palce lizać. A jak hulały na parkecie, to człowiek oczopląsu dostawał.
Cześć, stary.
Szanowanko.
Dobrze, że jesteś. Jakim cudem udało ci się z domu wyrwać?
Oficjalnie jestem na szkoleniu, czytaj wersja dla żony. Mniej oficjalnie jestem z wami, bo czego się nie robi dla kumpli z wojska.
Chłopaki, ja to już zapomniałem, jak się salutuje.
Szczęściarz, ja tam musztrę każdego dnia. Moja pani sierżant dziś zgotowała mi taką poranną zaprawę, że do tej pory chodzę krokiem defiladowym.
Nie rozumiem cię, chłopie. Toż to szczęście mieć w domu taki skarb.
Jakby ten skarb chciał z ciebie zrobić pokornego małżonka, to jeszcze byś się modlił, żeby się go pozbyć.
No to współczujemy ci, chłopie, nas pewnie czeka to samo.
Oj, zrzędliwe te kobiety. A do tego usta się im ciągle nie zamykają. Wiecznie tylko zrób to, zrób tamto, a to samochód nawala, a to kran cieknie.
Nie dość, że dużo mówią, to i do tego trudno je zrozumieć. Poliglotki, rozumiesz?
Poli co?
Poliglotki, to znaczy, bracie, nie są im obce języki obce.
Bez przesady, panowie, mówcie co chcecie, ale bez kobiet nudno by było na świecie. Kto by nas rządził, do pracy popędzał, a kto by nas od telewizora odganiał, kiedy ciekawy mecz oglądamy? Kto by nam pyszne schabiki smażył? Mimo licznych wad kobiety naprawdę potrzebne są na świecie.
Masz rację, stary, masz rację.
A teraz nasze koleżanki zaśpiewają dla wszystkich kobiet.
Ruszamy tak, zaklęciem otwieram drzwi, bogini w nas buzuje ze wszystkich sił. Ty, siostro masz do mnie dobrze wiesz, w ciemności za dłoń pochwycę cię, bądź pewna, że nie zgubisz się. Nie, nie, moja miła, tańcz i nie żałuj żadnej z chwil. Ramię w ramię popłyniemy razem, zmieniamy ten świat, wspierając się tak, bo żadna dama nie będzie tańczyć sama, gdy sióstr tyle ma, gdy jest pośród nas, więc moja miła, tańcz. Jak róży cień, ich słowa ranią nieraz, nie będzie łez, bo wreszcie sprzyja mi czas. Ty, siostro masz do mnie aż po kres, wśród krętych dróg nie zgubimy się, bądź pewna, że nie zawiodę cię. Nie, nie, ramię w ramię popłyniemy razem, zmieniamy ten świat, wspierając się tak, bo żadna dama nie będzie tańczyć sama, gdy sióstr tyle ma, gdy jest pośród nas, więc moja miła, tańcz. Moja miła, tańcz, nie żałujesz żadnych z chwil. Nie porównuj nigdy się, każda wyjątkowa jest, więc doceniaj swoje ja, bo każda z nas to najcenniejszy skarb. Ramię w ramię popłyniemy razem, zmieniamy ten świat, wspierając się tak, bo żadna dama nie będzie tańczyć sama, gdy sióstr tyle ma, gdy jest pośród nas. Ramię w ramię popłyniemy razem, zmieniamy ten świat, wspierając się tak, bo żadna dama nie będzie tańczyć sama, gdy sióstr tyle ma, gdy jest pośród nas, więc moja miła, tańcz. Moja miła, tańcz, Moja miła, tańcz!
Z okazji jednego z piękniejszych świąt, jakim jest Dzień Kobiet, składam wszystkim paniom najserdeczniejsze życzenia. Życzę w tym trudnym czasie uśmiechu wykraczającego poza maseczki, życzliwości bliskich, a w szczególności otaczających was mężczyzn, szczerej, bezwarunkowej miłości od tych, których darzycie swoim uczuciem.